Hej! Hej, w dzisiejszym odcinku będziemy grać w... Yy, znaczy nie będziemy grać, będziemy oceniać serwery Minecraft. Od A, czyli takie najlepsze, do F. Yy, nie mam tej stronki, nie wiem, jak ona się w ogóle nazywa do oceniania, wiecie, o co chodzi. To po prostu będę wpisywać, no nie będę całą nazwę, ale wiecie, o co chodzi, dobra, mniejsza. Zacznijmy. Pierwszy serwer, jaki ocenimy, to jest Clear M C. Na nim już grałem. Clear M C jest spoko serwerem, no, dzieje się tam dużo, są tam dobre gry, ogólnie jest tam kit P V P, jest, są tam inne rzeczy. Ogólnie spoko serwer, bo tam dużo osób gra na różnych serwerach, na Duelsach, Maze P V P i innych takich tam. Ogólnie według mnie chyba go dam na A, ale takie na szynach, bo bardzo dobry jest, ale jakoś taki nie jest popularny, no ale nie wiem, nie jestem pewny, czy to jest taki dobry wybór, ale dajmy, że go tu. Syly. Clear M C. Dajemy go tu. Na razie najlepszy. Kolejny jaki mam, to jest H G G. I tutaj jest trochę takie ciekawe, bo gdyby nie pewna rzecz, to dałbym tu na, na A, ale są duże minusy. Typu, że są cheaterzy. Wiem, że na Clear M C pewnie też nieraz widziałem cheaterów. I to tylko na Kit P V P ogólnie, tylko na Kit P V P, nie wiem dlaczego. No i że ludzie tam cheatują, ale da się ich pokonać, nie jest to takie trudne, bo i tak często wszyscy nawalają jednego i inne takie tam rzeczy. Więc to się dzieje tak, że to nie zależy też tak bardzo od twoich umiejętności, więc tam cheaty tam, no pomogą coś tam ci, ale to takie wiesz, o co chodzi. No i tak, anarchia, no i co, no to dać na A? No nie, bo są cheaterzy, dużo ich jest, serio dużo. Więc dać na B, no bo też w sumie są, wiecie, te trapy, to wszystko, za wszystko, ten N, to wszystko, no na B, no nie jest to taki, no, dalej nie można dać z tego powodu, że są tam, jest to jakby to jest za trudny serwer, jeśli wiecie, o co chodzi. Czyli taki, że tam jest za dużo, wiesz, eventowych rzeczy, T D, T P i takie osoby, które mają to wszystko, tak zabijają tych słabych, przez to ci, ci słabi coraz są słabsi, a nie są lepsi. A jeśli chodzi o... Okej, dobra, wiem, że jeszcze jest sposób, że kto chce I D T P A i sobie, nie wiem, te swoje netherite'owe itemy w skrócie zostawić, okej. Tylko że jest problem. I tak ludzie nie chcą się do ciebie ten, nie chcą się do ciebie przeteleportować i że to szybciej chyba jakaś osoba na elytrze z netherite'owym setem, w sensie wiecie, anarchicznym, wleci na ciebie i cię zabije. Ja teraz mówiłem jakby co o tym spokojnie, o lifestyle'u. Ja wiem, że są tam inne tryby. Ale box P V P też nie jest taki super lepszy, bo też tam właśnie ciężko coś w ogóle wyjść, bo ludzie na box P V P, na anarchii jest bardzo coś takiego, że coś, to, to jest coś takiego działa. Kopiesz na bezpiecznej, kopiesz na bezpiecznej, kopiesz na bezpiecznej, kopiesz na bezpiecznej. Masz dwie opcje. Albo brać jakieś słabe itemy i kopać, na przykład z dobrym twoim kilofem, potem uciekać, jeśli masz takie umiejętności. Albo po prostu wy, potem kopać, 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 aż w końcu weźmiesz jakiś swój dobry set. Może nie najlepszy, ale bardzo dobry, bo nie chciał ci się najlepszego. Leć tam, a potem cię trzech typa z klanu, którzy mają nawet ten sam, albo nie wiem, o jeden poziom gorszy set cię zabijają. I to tyle. Albo przy linii pełno osób cię bije. Nawet nie muszą być z klanu te osoby. Po prostu chcą cię zabić. A o One Blocku i tych duesach to nie powiem za bardzo, bo te duesy są strasznie nowe i to jeszcze nic nie wiadomo. A jeśli chodzi o One Block, to no tak, One Block, no ogólnie One Block spoko, ale taki, taki nie wiem, za bardzo podstawowy według mnie. Niby spoko, podstawowy, taki zwykły, ale no za mało tam się dzieje. Jak na innych serwerach na przykład Anarchii trochę przechodzili, to mogli coś, coś tam, coś tam jeszcze dodać na tej na przykład One Blocku, ponagrywać z tego One Blocku. Wiecie, o co chodzi. No to anarchię dam, no, a dajmy po środku, anarchię damy tutaj po środku. Anarchię między, między B a C, czyli takie, czyli takie C plus, wiecie, o co chodzi. Dobra. No i teraz właśnie powiedzieliśmy sobie o anarchii G G. A teraz właśnie ocenimy rapy. No i rapy nie lubię z pewnego jednego powodu. No bo był ten wyciek tych wszystkich danych, tych kont. Tam też w ogóle są tacy właśnie strasznie tryhardzi, osoby tryhardujące. A samemu teraz nie wiem, co za bardzo takiego tam robi to, że za bardzo tak też chyba teraz nie nagrywa, nie sprawdzałem jego kanału. Ale no, no nie nagrywa za bardzo teraz. Rapy ogólnie według mnie dałbym na D. Z tego powodu, że no okej, są tam fajne tryby jak Randomizer, który szczerze, gdybym oceniał tylko Randomizer, to był tam normalnie, kurde, S, czyli najlepszy, normalnie jeszcze lepszy. Ale wiecie, że tam są też inne tryby. No i nie wszystkie są takie super, wiecie, o co chodzi. Więc dałbym... Dobra, dajmy D plus, czyli rapy D plus.
One nie są takie super. Y, następny serwer R G M C. R G M C teraz y, robimy R G M C. R G M C jest dosyć takim średnim serwerem z powodu tych, że popierają osoby cheatujące, bo mają tam serwer dla cheaterów, czyli anarchię bez zasad, która według mnie nie jest spoko, bo tam są właśnie ci, ci cheaterzy. No wiem, że o to chodzi w niej, no ale to według mnie dalej jednak to nie jest takie super, bo to ma być serwer tak jest taki polski dla wielu osób, wiecie, o co chodzi. To nie jest takie typ dwa B dwa T. To nie jest, to nie ma. A jeśli chcieli coś takiego stworzyć, to niech stworzą osobny serwer. Jak, jak chcą. Bo według mnie to jest takie trochę słabe, że na jednym trybie popierają cheatowanie, a na drugim banują. I pamiętam, że nawet chyba kiedyś dało się wykupić unbana i też było właśnie na przykład na lifestyle'u, e, na Anarchii Lifestyle, której już nie można cheatować w porównaniu do Anarchii bez zasad, w której dostaniesz bana za cheatowanie, ale potem możesz się za jakieś tam ileś pieniędzy, pewnie tam to było kiedyś, odkupić. To według mnie ten y, R G M C jest dosyć właśnie z tego powodu słabym serwerem i nie dałbym go na rapy. Jest dobrym jeszcze, to jeszcze jest nice, ok, to jeszcze możemy uznać, że ludzie grają, dużo osób, w ogóle fajnie, szybko, spoko. Ale R G M C daję tu. R. No i też na przykład właśnie na tym lifestyle to właśnie było, że mega łatwo mogłeś zdobywać itemy i tak tam, no wiecie, co chodzi. Niby spoko serwer, no ale jakoś tak mi się on nie podoba za bardzo. Kolejnym serwerem, który ocenię, jest CraftCube. CraftCube ogólnie spoko serwer. Nie mam nic takiego za bardzo do niego. No może jedynie to, że właśnie yy, z tym właśnie Gencashem, to, że tam było chyba coś, że tam oszukiwania. Nie, to chyba nie było, nie wiem, nie jestem pewny, co tam było z nim. Ale chyba coś takiego było, więc nie będę tego brał pod uwagę, bo nie jestem pewny, nie znam się za tym, nie oglądałem nic o tym, więc tego nie będę brał pod uwagę. Ale wiem, że jest Gencash, który serwer, wiecie, że tam kopiesz i zarabiasz pieniądze, które ogólnie mi się nie podobają, te w ogóle serwery, w których możesz zarabiać pieniądze. No i z tego powodu e, dam gen ten CraftCube, ale fajnie, przejdzie jeszcze chwilę. Mają fajnego Bedwarsa, mają też fajne inne tryby. Lubię tam sobie pograć czasami, prawda? Częściej niż na, na rapy. Więc CraftCube dam, uznajmy, że tu. Na C. C, R, A.
Craft, Craft, napisałem same, ale mniejsza. Następnym serwerem, który ocenię, to będzie y, Pyk M C. Tak. Pyk M C. No i Pyk M C ogólnie spoko serwer, jest na nim anarchia, nie mówię, że nie lubię anarchii, bo gram na anarchię czasami różnych. Pyk M C jest dosyć takim, no nie wiem jakby to powiedzieć, nawet okej, serwerem spoko. Eventy, jedynie mi się to nie podoba w ich eventach, że często, że rzadko już robią je w ogóle. Yy, że rzadko właśnie robią teraz eventy, a jak były, to jakieś takie słabe, takie, e, takie, że jak bez rangi, to tam nie da się nic zrobić w ogóle. I że co, w ogóle mniej, że nie dało się wtedy, bo wtedy właśnie dodali ten ostatni event, który był chyba, to był ostatni, wielkanocny, ale był po prostu ostatni, nie ta, no, może niedawno temu, nie wiem czy niedawno, mniejsza, był event na przykład wielkanocny i to był właśnie ich wielki minus, bo to był na innym, na kompletnie innym, wiecie, wchodziłeś na serwer. Wiecie, chodzi mi o to, że po prostu wchodziliście na inny tryb, a na takich trybach zwykłych nie mogliście grać, bo tam nie było żadnych osób, więc musieliście na przykład, nie wiem, sprzedawać po taniości, bo nikt i tak tego nie kupywał. Okej? Bo nie było takiego zapotrzebowania, o to mi chodziło w sensie. No i przez to właśnie to był minus, ale to, to są eventy. Eventy też mogą robić słabe, więc takie nie będę za bardzo tego brał pod uwagę. Ogólnie według mnie Pyk M C dałbym na mm, B. Bo ogólnie spoko serwer, spoko są, jest, prawda, są eventówki, ale one nie są jakieś takie złe. No może być, spoko. Pyk. Pyk M C, P, dobrze. Pyk M C daje na B. Jeszcze dla przypomnienia, jeszcze powiem wam jeszcze raz, które to które, ale na końcu wam powiem. Następnym serwerem jest Nano M C. Nano M C jest ogólnie serwerem utrzymującym się na dwóch trybach. Jeden to jest Drop S M P, a drugi to jest Skygen. Za ten Skygen ogólnie bardzo fajny, mi się podobał ten Skygen ogólnie, jak kiedyś grałem, bo teraz za bardzo już nie gram na tych Skygenach ogólnie na wszystkich. Yy, fajny był Skygen, spoko się na nim grało, był okej, nie zawsze, czasami większość razy był fajny, miał fajne tam rzeczy. No i co, spoko był, fajnie się na nim grało. Według mnie bardzo fajny. A teraz Drop S M P. Drop S M P jest taki właśnie rzadki serwer, bo chyba go, tylko oni go mają, więc za to już kolejny plus. Minus jest taki, że to jest taki serwer, nie wiem jakby wam powiedzieć. To jest taki lifestyle, ale na innych zasadach. Wiecie, o co chodzi mi?
Właśnie jak mówiłem, nie ma nic do lifestyle'u, tylko że to jest taki już lifestyle chyba zwykły jest lepszy, ale za to, że to jest taki jedyny serwer, za dropę sobie chyba polski, chodzi mi oczywiście, to dam, to w sumie to jest właśnie same plusy. Minusy są, że dalej chyba są te aktywne, te małe, te wiecie o co chodzi, te serweriki, te tryby typu Box P V P. Te właśnie według mnie dam M C fajny serwer i dam go chyba na B. Na M C jest fajny, podoba mi się, spoko serwer. Za tę jego unikalność. No. No, dobra. Yy, ostatnim serwerem, też jednym z tych lepszych, jest chyba, jest Coxcraft. Coxcrafta już nagrywałem z parkouru i z... Z czego to tam było? Z minigier. Lubię ten, ten serwer, fajny jest. Fajny jest. No i wydaje mi się, że on jest spoko bardzo, bo wiecie, z tego powodu, że ma takie fajne tryby jak Build Games, minus, że ten T N T rany na przykład chyba usunęli i dali na jako mini gry. Tam, wiecie, rusz się albo zgiń. No i te T N T Games były według mnie fajne, ale dobra, mniejsza. Jest on fajny, podoba mi się. Spoko jest. Lubię, lubię go tak bardzo jak Clear M C, ale to ja go lubię. Ale nie jest też taki idealny, bo wiecie, no z różnych tam powodów. Typu, że dodali Brainrot, wiecie, w sensie serwer. Trzy tryb o Brainrotach. To nie jest jakiś taki duży minus, malutki, bo spoko, ludzie se grają, ludzie se chodzą. Minus, że czasami do niektórych, że niektóre rzeczy tam nie dopracowali do niego, bo ja po graniu w niego chwilę znalazłem kilka błędów, które bardzo, bardzo mogą pomóc. No ale to też są jakby te błędy są jakby, żeby ludzie nie awkowali w pewnym sensie. Nie będę o tym teraz i o nich bardzo mówić, bo po prostu wolę nie, bo wolę, żeby ludzie nie używali tych błędów ani nic, bo według mnie lubię ten serwer, ja go lubię ten serwer, spoko jest, no ale niektóre rzeczy właśnie nie są tam dopracowane, typu, że tego T N T, że wiele tych serwerów usunęli, na przykład Anarchia, chociaż tak na Anarchii nikt nie grał, no ale wiecie, o co chodzi. No. Mogli go od razu jakby też usunąć, jakoś też zmienić coś w nim. Albo nie wiem, no, albo po prostu dodać jakiś nowy tryb zamiast niego. Albo usunąć też przy okazji inne niepotrzebne tryby. No w sumie usunęli. Ale mniejsza. Ogólnie Coxcraft daje tu. K... O.
Cox. Coxcraft daje na B plus. No i tak, naszą tier listę wygrała y, ten y, Clear M C. No i tak, y, powiem po kolei, kto to jest. Clear M C, Coxcraft, y, Pyk M C, Nano M C, Anarchia G G, K Craft Cube, <clears throat> Rapy, R G M C. Nie, <clears throat> nie użyliśmy, e, tak, nie użyliśmy D, nie użyliśmy E plus, nie użyliśmy F plus i nie użyliśmy F. Bo tutaj też były, wiecie, te pomiędzy, to znaczy, że te na dole plus, wiecie, o co chodzi. No jak w ocenach, dobra, mniejsza. Mam nadzieję, że wam coś takiego się spodobało, że to było coś fajnego. No i co, no i tyle. Wiem, że taki trochę dzisiaj inny film, ale też trochę, ale też związany z Minecraftem. No i co, do zobaczenia następnym razem. Zostawcie komentarz, lajka, subskrypcję. No serio, zostawcie tą subskrypcję. Nie mogę mieć cały czas dziewięć. Nie mogę mieć. Dobra. A tak naprawdę to, no nie, wolę nie mieć tej dziewiątki, tylko wolę mieć jeszcze więcej tych subskrypcji.